To nie jest tak, że nie jestem fanem oszczędzania, ale żeby oszczędności miały sens, to trzeba oszczędzać mądrze. Cześć, tu Marek Kich Satisfly, a w tym nagraniu opowiem Wam, w jakich pięć obszarów uważam, że naprawdę warto zainwestować i niespecjalnie szukać tam oszczędności, żeby później nie okazało się, że wdrożenie Waszego e-commerce'u okaże się totalną porażką. Temat jest bardzo powszechny, niestety też jest bardzo problematyczny, bo bardzo często zdarza się tak, że firmy stwierdzają, że niektóre rzeczy zrobią sobie po macoszemu. Albo niektórych rzeczy nie będą robiły wcale, albo niektóre rzeczy zrobią sobie później, albo niektóre rzeczy zrobią bez jakiegoś sensownego przygotowania. I do pewnego etapu myślę sobie, że nawet ma to jakieś uzasadnienie, no bo jeżeli wdrażamy M V P, jeżeli dopiero sprawdzamy, czy e-commerce w naszej organizacji usiądzie, jeżeli mamy relatywnie niewielkie budżety albo mamy mało czasu, to są takie zakręty, które warto sobie pościnać po to, żeby mieć coś szybciej, móc to testować, zebrać feedback od klientów, odpowiednio też przygotować organizację, no i przede wszystkim, żeby inwestować środki, mając już z tyłu jakiś sklep internetowy, który generuje nam przychód. No bo pewnie zgodzicie się ze mną, że trudno się wydaje pieniądze i tym trudniej, jeżeli nie widzimy, że one mają jakiś sens. Czyli, krótko mówiąc, kiedy nie widzimy, że nasz sklep internetowy zaczyna generować przychody. Więc im szybciej doprowadzimy e-commerce do stanu, w którym on zaczyna zbierać zamówienia, tym lepiej dla naszego budżetu. No ale też lepiej nie tylko w kontekście tego, że mamy jakiś przychód, ale też mamy feedback od klientów, feedback od pracowników, feedback z otoczenia rynkowego, który pozwala nam rozwijać się po prostu lepiej. Natomiast są takie obszary, w które jeżeli nie zainwestujemy, no to ryzykujemy tym, że po prostu postawimy drabinę do złej ściany. No i wtedy, jak wiadomo, każdy krok będzie w złym kierunku. Czas na te pięć obszarów. Obszar numer jeden, i słuchajcie, zaczniemy od samego początku waszej drogi wdrożeniowej, to obszar, w który uważam, że naprawdę warto zainwestować duże środki, dlatego że one będą dawały zwrot z inwestycji już sam, w samym krótkim terminie, ale przede wszystkim w długim terminie będą Wam się bardzo, bardzo opłacały. Jest to inwestycja w product ownera, czyli taką osobę, która z punktu widzenia samego wdrożenia i z punktu widzenia efektów tego wdrożenia będzie odpowiadała za to, że ten produkt, który na końcu dostaniecie, będzie w pełni wartościowy, czyli będzie realizował wasze cele biznesowe. Jak to wygląda bardzo często w praktyce? No w praktyce to wygląda tak, że organizacje, decydując się na wdrożenie e-commerce'u, product ownerem robią osobę, która ani nie za bardzo ma kompetencje, ani nie za bardzo ma czas, ani za bardzo nie jest też umocowana w organizacji, żeby pewne rzeczy robić. Czyli trafia to, oczywiście nikomu nie ujmując, na przykład do kogoś od marketingu, czy od kogoś, do kogoś od I T. I czy to jest samo w sobie złe? No być może nie, być może z marketingowca zrobi się świetny product owner w czasie, ale trzeba pamiętać, że bycie product ownerem to jest pewien zasób kompetencji, ale też pewien zakres odpowiedzialności. Ściśle mówiąc, jest to odpowiedzialność za efekty biznesowe. I teraz zobaczcie, jeżeli by się okazało, że wasz produkt się nie uda, czyli wdrożycie e-commerce, który no, nie realizuje waszych celów biznesowych, to tak bardzo upraszczając, to product owner powinien być tą osobą, która jest za tą sytuację odpowiedzialna. Jeżeli zawalą się terminy, jeżeli zawalą się budżety, to w pewnym sensie też, dlatego że dobrze umocowany product owner powinien mieć wpływ na to, w jaki sposób ten projekt realizował, czyli powinien mieć wpływ na firmę, którą wybrał do wdrożenia, czy zdecydował się wdrażać to in-house'owo, czy polepił wszystkie kulki, które były do polepienia w trakcie tego procesu. Czyli to jest taka osoba, która tak naprawdę spina cały projekt po waszej stronie jako organizacji, która ten projekt zamawia, i po stronie dostawcy, jeżeli się na takiego dostawcę zdecydujecie, ale po stronie też innych dostawców, na przykład firmy od S E O, firmy od E R P A, firmy od automatyzacji marketingu. To product owner jest takim, można powiedzieć, nawigatorem, który ten projekt prowadzi przez cały czas jego życia, od samego początku do samego końca. I teraz co się dzieje, jeżeli takiego product ownera nie ma? Przede wszystkim trudno stwierdzić, co jest tak naprawdę dla organizacji ważne. Widać to bardzo często po spotkaniach, na których na przykład, nie wiem, naraz siedzi kilkanaście osób i one między sobą nie są w stanie podjąć jednej decyzji, dlatego że każdy ma trochę inne interesy, każdy ma trochę inną potrzebę, każdy by to chciał zrobić troszeczkę inaczej. No i product owner jest taką osobą, która powinna to wszystko jakoś konsolidować i wyciągać z tego najmądrzejsze do organizacji wnioski. Czyli od razu widać, że to jest taka osoba, która ma bardzo mocne kompetencje menedżerskie, potrafi nieźle zarządzać czasem, nieźle zarządzać zasobami w tym czasie, potrafi układać priorytety. No, fajnie by było, żeby też miała ta osoba wiedzę dziedzinową, no bo rzeczywiście, jeżeli mamy piętnaście różnych interesów, no to product owner powinien wiedzieć, który jest ważniejszy, który bardziej będzie istotny, jeżeli go wdrożymy do tego, żeby na przykład organizacja zaczęła zarabiać pieniądze. I żeby to wszystko się wydarzyło, to product owner musi być też odpowiednio umocowany decyzyjnie w organizacji. No bo trudno sobie <laughs> wyobrażać, i ja sobie raczej też nie wyobrażam, że mianujemy do roli product ownera osobę, której dziesięć minut później wleziemy na głowę. No bo jeżeli my jej wleziemy na głowę, no to nie dajemy jej tak naprawdę narzędzi do tego, żeby ona mogła wziąć odpowiedzialność później za efekty projektowe.
Fajnie by było, natomiast moim zdaniem nie jest to jakiś duży must have, ale fajnie by było, gdyby to była też osoba, która ma wiedzę technologiczną. Może nie z zakresu, nie wiem, jak programować pewne rzeczy, ale żeby miała chociaż taki punkt odniesienia, jak niektóre rzeczy się w e-commerce robi. Czyli jeżeli na przykład wdrażacie sobie Magento, to żeby to była osoba, która no, chociaż trochę doświadczenia z Magento ma, no bo po pierwsze będzie w stanie lepiej koordynować pracę, ale będzie też miała, i to jest dla Was super istotna rzecz, taki bullshit detektor, czyli jeżeli przyjdzie firma i powie
Panie, to jest bardzo skomplikowane, to, to trudne, to trzeba usiąść na spokojnie pomyśleć.
i my to zrobimy tam, nie wiem, w trzy miesiące, to product owner, który ma doświadczenie w Magento, może zweryfikować, czy to jest w ogóle prawda, albo czy nie ma lepszego sposobu na realizację tego, co sobie wymyśliliśmy. Moim zdaniem rola product ownera w wielu organizacjach jest bardzo niedoceniona i to właśnie te organizacje cierpią później najbardziej na tych kolejnych etapach wdrażania projektu. No bo projekt się rozjeżdża, rozsypuje, gubią się terminy, gubią się ustalenia, bo nie ma właśnie takiej jednej osoby, która wzięłaby to wszystko, spięła i przed organizacją wzięła odpowiedzialność za dowiezienie takiego projektu. Obszar numer dwa, w który warto zainwestować sensowne pieniądze, to analiza biznesowa i analiza przedwdrożeniowa, czyli ogólnie analitykę, która najpierw przygotuje waszą organizację do wdrożenia takiego projektu, a później przygotuje sam projekt do wdrożenia w waszej organizacji. Tym mniej więcej tak z lotu ptaka różnią się te dwie analityki, ale generalnie chodzi o to, żeby nie podchodzić do wdrożenia na zasadzie alleluja i do przodu. Dlaczego to nie jest najlepszy pomysł? Po pierwsze dlatego, że wasza organizacja przez te wszystkie lata, w których prowadziła działalność operacyjną, można powiedzieć, że pewnych rzeczy się już nauczyła i będzie jej trudno z nich zrezygnować. I teraz firma, która, nie wiem, prowadzi działalność handlową od dwudziestu lat i nagle staje przed zagadnieniem wdrożenia systemu e-commerce, prawdopodobnie nawet nie wie, na co się pisze. Dlatego, że wdrożenie e-commerce'u, czy w ogóle cyfryzacja sprzedaży w takiej organizacji praktycznie dotknie każdego działu po trochę. No bo i zmieni się coś w księgowości, i zmieni się coś w obszarze obsługi klienta, zmieni się coś w dziale handlowym, bardzo często dużo się zmieni w dziale handlowym, jeżeli na przykład wdrażacie B dwa B, zmieni się też coś w logistyce, marketing będzie miał też zupełnie nowe narzędzia do tego, żeby prowadzić, nie wiem, promocję waszej firmy czy promocję waszych, waszego asortymentu, więc krótko mówiąc, zmieni się bardzo dużo. Ale nie tylko zmieni się dużo ideowo, zmienić się może też dużo operacyjnie, no bo wyobraźcie sobie magazyn, który nagle, nie wiem, wdrażając B dwa B dostanie zupełnie inny rodzaj zamówień. To znaczy wcześniej było tak, że dostawali te zamówienia do godziny szesnastej i to najczęściej z grubsza pod koniec dnia, no bo tak firmy po drugiej stronie zamawiały, bo wtedy dzwonili na przykład handlowcy, albo wtedy handlowcy puszczali maile dalej, a teraz będzie dostawał je w trybie ciągłym. Może być tak, że się zmieni też sama charakterystyka zamówienia, no bo jeżeli my dzwoniliśmy do klienta raz czy dwa razy w miesiącu, a teraz damy mu platformę, to on zamawia dwa razy w miesiącu, no to będzie zamawiał na przykład raz dziennie. Oczywiście to wszystko też wymaga no, takiej dużej sprawności organizacyjnej, ale też cyfryzacji niektórych zasobów. I znowu wracamy do handlu B dwa B. Jeżeli mamy politykę cenową, która opiera się o indywidualne warunki handlowe, to bardzo często w organizacjach kończy się tak, że tą wiedzę na temat indywidualnych warunków handlowych ma nomen omen handlowiec. Czy to jest dobrze? No nie jest dobrze. Chociaż być może w niektórych firmach działa, ale w firmach, które pretendują do tego, żeby być e-commerce'owe i cyfrowe, ten model się nie sprawdzi, dlatego że to gdzieś musi być zapisane. To znaczy klient wchodząc na swoje, na swoje konto w platformie B dwa B, no musi znać przecież swoje ceny. A żeby on znał swoje ceny, to one skądś się muszą wziąć. No i teraz pytanie, skąd one się wezmą, w jaki sposób będą zarządzane, czy damy informację klientowi na temat tego, w jaki sposób mógłby przeskoczyć na wyższy próg rabatowy? Tak do końca nie wiadomo. I teraz, żeby było wiadomo, jak to zrobić, to fajnie by było najpierw spisać sobie organizację w taki sposób, w jaki ona działa obecnie, czyli spisać te wszystkie procesy, zobaczyć, jak to wszystko wygląda w środku, później dostawić do tego nowy kanał sprzedaży, jakim jest e-commerce i no, zanalizować, no bo przecież po to jest analiza, co się w każdym z tych miejsc musi zmienić, żeby ten e-commerce osiadł w tej organizacji jako taki naturalny kanał sprzedaży, który będzie miał prawo funkcjonować. Bo inaczej, jeżeli to zrobimy tak zupełnie z boku, czyli organizacja sobie, a e-commerce sobie, no to w wielu z, z tych przypadków y, handlu B dwa B, o które mam w głowie, no taki proces się skończy prawdopodobnie źle. Czyli skończy się tak, że to będzie nieudany pilotaż. Z kolei analiza przedwdrożeniowa to jest taki element, który pokazuje, co ta platforma ma tak naprawdę umieć. Czyli tu już wchodzimy bardziej w taki zakres funkcjonalny, bawimy się trochę architekturą, bawimy się sposobem wymiany danych, bawimy się potrzebami klienta, bawimy się potrzebami operatora, czyli krótko mówiąc, przygotowujemy ten e-commerce w taki sposób, żeby A. odpowiadał temu, w jaki sposób funkcjonuje biznes i B. odpowiadał temu, w jaki sposób funkcjonują wasi klienci. I teraz, jeżeli my te dwie rzeczy pominiemy, no to o analizie biznesowej już mówiłem. Ryzykujemy tym, że w sumie taki, będzie to taki próba wszczepienia czegoś, co zostanie przez organizm odrzucone. Natomiast jeżeli zaniedbamy temat analityki przedwdrożeniowej, no to my tak naprawdę nie do końca będziemy w sumie przez cały czas trwania projektu wiedzieli, co my właściwie wdrażamy. Po co to jest, dla kogo to jest. Mówiłem trochę o product ownerze, więc trudno będzie zarządzać priorytetami, trudno będzie wytyczyć moment, w którym, ale na, na pewno, na pewno, na pewno już będziemy gotowi do wdrożenia produkcyjnego. Ryzykujemy tym, że oczywiście rozjedzie nam się budżet, ryzykujemy tym, że rozjedzie nam się czas.
Ryzykujemy tym, że no, na końcu będzie po prostu nerwówka, bo każdy sobie na koniec coś zacznie przypominać, jak już zacznie klikać po tej platformie. No i koniec końców trudno wam będzie być zadowolonym z tego projektu. No ale jak macie być zadowoleni, skoro w sumie nikt po, razem z wami de facto nie wiedział, co jest do wdrożenia. Wtedy pojawiają się trudne momenty, wtedy pojawiają się też trudne rozmowy, których naprawdę każdemu z was życzę, żeby unikać. Typu, czy to było w zakresie, czy nie, ale my myśleliśmy, że to będzie, a wy jesteście profesjonalistami, ale wy nam nie powiedzieliście. I wiecie, to są rozmowy, które idą trochę w poprzek do celów biznesowych. Bo podstawowym celem biznesowym organizacji handlowej jest to, żeby zarabiać pieniądze. I rozmowy na temat tego, dlaczego akurat tak wyszło i dlaczego tak się stało, one w żaden sposób moim zdaniem tej organizacji do przodu nie posuwają. Raczej powodują, że dwie strony stają naprzeciwko siebie, okopują się, działają zupełnie antyzespołowo, działają zupełnie antyodpowiedzialnie. I tu znowu product owner, dobry product owner, moim zdaniem, nie powinien do tego dopuścić, ale trzeba go mieć. Jeżeli go macie i to do, te, do takiej sytuacji dopuści, no to to jest ten moment, o którym mówiłem, kogo wywalicie, jak się projekt nie uda. No właśnie jego. Być może organizacja, która wam to wdraża też, no bo przecież product owner sam tego wszystkiego nie zawalił. Zawsze jest wątek, że organizacja czy, czy firma wdrażająca mogła o tym powiedzieć, jest jakaś kwestia nieprofesjonalnej realizacji takiej usługi, ale generalnie dobra analiza na pewno pomoże wam w tym, żeby ten projekt szedł w ryzach. Jakie by te ryzy nie były, bo są różne ramy, w które możemy ten projekt włożyć, ale dobrze wykonana analiza powoduje, że ten projekt prawdopodobnie w tych ryzach plus minus mały margines zostanie do samego końca. Obszar numer trzy to technologia. I tu trochę wrócę do wstępu. Jestem fanem oszczędzania. W takim sensie, że jeżeli dwie rzeczy dają tą samą wartość, a jedna jest tańsza niż druga, no to wzięcie tej droższej jest w pewnym sensie działaniem na szkodę firmy. No bo skoro mamy dwie takie same rzeczy, czyli takie, które dają dokładnie tą samą wartość, no to lepiej wziąć po prostu tańszą. Problem w tym, że zazwyczaj tak nie jest, że dwie rzeczy dokładnie taką samą wartość dają. Dobrym przykładem są rozwiązania SaaSowe. Co do zasady lubię rozwiązania SaaSowe, uważam, że mają fajne miejsce na rynku, ale żeby wybrać świadomie rozwiązanie SaaSowe, no to właśnie musi być ta świadomość, to znaczy świadomość tego, jakie wam dają możliwości, jakie wam narzucają ograniczenia i czy wy w tej perspektywie, w której inwestujecie w technologię, te ograniczenia jesteście w stanie przyjąć. To znaczy, czy nie będzie takiej sytuacji, że na przykład po pół roku was te ograniczenia zaczną dusić.
I to jest, myślę, problem wielu różnych organizacji, z którymi miałem do czynienia, czy to na etapie handlowym, czy to na etapie konsultacyjnym, że z jednej strony mają wdrożenie dedykowanego czy jakiegoś open source'owego systemu, który kosztuje no, najczęściej set tysięcy złotych, a po drugiej stronie mają takiego fajnego SaaS-a, który kosztuje parę stówek miesięcznie, no to z gruntu zastanawiają się, czy aby ten SaaS na pewno się nie będzie nadawał lepiej. No i nic dziwnego, no bo zanim ten SaaS zacznie przewyższać kosztami to rozwiązanie, no to upłynie dużo wody w Wiśle. Tylko problem polega na tym, że ta decyzja jest podejmowana bez takiego porządnego zagłębienia się w to, co w tym SaaSie tak naprawdę leży. Słuchajcie, miałem takie ostatnio nieprzyjemne doświadczenie z jednym właśnie z rozwiązań SaaSowych, które wydawało się, że rozwiązuje wszystkie problemy klienta prawie. No i to prawie robiło bardzo dużą różnicę, bo w którymś momencie okazało się, że to prawie jest nie do przeskoczenia. Nie wiem, jak dużo ekwilibrystyki było tam handlowca, który to narzędzie sprzedawał. Nie wiem, jak dużo było, nie wiem, być może przesadzonych obietnic, a być może złej interpretacji tych obietnic, które zostały złożone, ale koniec końców firma poszła w to rozwiązanie SaaSowe tylko po to, żeby się chwilę później dowiedzieć, że w zasadzie to był zły wybór. Jest mała gwiazdeczka w tym wszystkim, o czym mówię. To znaczy, czasami warto wziąć technologię nie na zawsze. No, mówiąc na zawsze, mam na myśli jakieś pięć, może siedem lat. Czyli jest sens brać technologię tylko na przykład na pierwszy rok z myślą o tym, że zrobimy przesiadkę. Ale kiedy taka sytuacja ma miejsce? No ma miejsce wtedy, kiedy może się okazać, że sukces wcale nie jest gwarantowany. Czyli my robimy rzeczywiście pilotaż, ale mamy takie poczucie, że być może to się nie uda, być może my zmienimy zdanie, być może ten model, który przyjęliśmy, nie do końca się sprawdzi, czyli na przykład, nie wiem, otwieramy nowy rynek, czy otwieramy nową linię produktową, czy jesteśmy producentem, który handlował z dystrybucją i spróbujemy sobie w handlu bezpośrednio do konsumenta, czyli jest pewne ryzyko, że nam się po prostu nie uda. No i wtedy rzeczywiście inwestujemy w taką technologię, w której jak nam się ten pilotaż nie powiedzie, to się wycofujemy, ale jak nam się uda, to robimy przesiadkę. Problem w tym, że <laughs> bardzo często można zapędzić się w taki róg pod tytułem robimy pilotaż z góry skazany na porażkę, czyli inwestujemy w technologię z myślą, że się przesiądziemy, ale tak budujemy zakres, że my w sumie sami sobie nie dajemy szansy, żeby ta technologia nam dała jakiś zwrot. Czyli robimy wszystko tak jakby poza książkowo, bez analityki, bez product ownera, na bardzo niskim nakładzie inwestycyjnym. Wchodzimy w technologię, wdrażamy sobie coś i się zastanawiamy, co my teraz z tym wszystkim zrobimy. No i jaki jest efekt? No klienci nie chcą za bardzo kupować, no bo jak my nie wiemy, to oni też nie wiedzą.
Organizacja tak trochę zaczyna stać oporem, no bo nie widzi sukcesów, no to po co w to, ten temat drążyć. No i firmy zostają z takim rozwiązaniem na lata, aż przyjdzie w końcu ktoś zrobić rewolucję. Bardzo często zdarza się, że takim rozwiązaniem właśnie źle spasowanym do organizacji są te wszystkie moduły e-commerce'owe do popularnych E R P-ów. Czyli firma robi tak, no okej, mam już E R P a, ten moduł e-commerce'owy kosztuje jakieś marne pieniądze przy nawet licencji na E R P a, więc ja go sobie tam kliknę, to się tam wszystko porobi samo i zobaczymy, co się stanie. No to, moi drodzy, nie stanie się zbyt wiele, a już na pewno nie stanie się zbyt dużo dobrego. Dobrze by było, żebyście zauważyli, w którym momencie następuje taka chwila, w którym to nie jest problem samego modelu biznesowego, tylko być może problem z samym podejściem i je trzeba zmienić i dopiero później pójść dalej. Obszar numer cztery to integracje. Temat, który <laughs> bardzo często podpala się w przypadku nowych wdrożeń, no bo znów mamy popularne konektory typu BaseLinker, Apilo, Sales Assist i jeszcze pewnie parę innych. Mamy często też gotowe moduły i cechą wspólną tych dwóch półek rozwiązań jest to, że są relatywnie tanie i wydawałoby się, że z pudełka. No i mamy też alternatywę w postaci robienia integracji indywidualnie. No i mamy jeszcze ostatni wariant pod tytułem dobra, to robimy to ręcznie. Ten czwarty wariant polecam tylko wtedy, kiedy wasza skala jest naprawdę mikro, to znaczy jak policzycie sobie, że jesteście w stanie jedną osobą tam, nie wiem, przez parę godzinek dziennie nawet przewalać te zamówienia, to to może jeszcze się zepnie, natomiast no, skala najczęściej jest większa i wtedy okazuje się, że trzeba jednak coś zautomatyzować. Mega polecam od razu przewidzieć to w budżecie, no bo przecież nikt nie wdraża e-commerce'u po to, żeby mieć trzy zamówienia dziennie, chyba że jesteście bardzo specyficznym, specyficzną firmą, która po prostu z tych trzech zamówień będzie żyła. Natomiast raczej standardowo jest tak, że ta integracja jest potrzebna. I teraz wracamy do mojej oszczędności. Uważam, że warto oszczędzić, czyli jeżeli jest jakiś moduł albo jest jakieś narzędzie, które Wam ogarnie integrację, na przykład z systemem E R P, to warto z niego skorzystać, ale znowu trzeba się upewnić, że tak jest. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że bardzo często się okazuje, że te moduły, czy też to takie powiedzmy oprogramowanie pośredniczące typu jakiś O M S, ono świetnie sobie radzi w tym zakresie, w którym sobie radzi, czyli w tym, który ma w boksie. Jeżeli go w boksie nie ma, no to zaczynają się schody, bo albo się tego zrobić nie da, albo będzie to kosztowało bardzo dużo pieniędzy, albo będzie na to trzeba czekać, bo firma na to po prostu nie ma czasu. I teraz nie ma nic złego w tym, żeby dowiedzieć się o tym przed rozpoczęciem projektu. To znaczy warto pójść tą ścieżką, jeżeli to oznaczałoby oszczędności rzędu, nie wiem, kilkadziesiąt, czasami może nawet set tysięcy.
Ale dużo gorzej będzie dowiedzieć się o tym w momencie, kiedy macie zabudżetowane wdrożenie, wdrożenie e-commerce'u, a okaże się, że jednak ten moduł nie działa. Miałem kiedyś taką sytuację w projekcie, że no, rzeczywiście padła decyzja o tym, że robimy to za pomocą modułu. Doszliśmy do ściany, brakowało w sumie dość istotnych funkcjonalności i to nie było najlepsze założenie stwierdzić, że no przecież ten producent modułu, zresztą to było założenie na bazie deklaracji, że ten producent po prostu nam to dorobi. No i przyszedł moment, kiedy to trzeba było dorobić i okazało się, że to kompletnie nie szło. To znaczy przewalone budżety, przewalone terminy, ten integrator w ogóle już przestał działać. No i wyszło, wyszła dość trudna sytuacja, no bo tak, mamy budżet wdrożeniowy, w którym był założony ten moduł, ten moduł nie działa i raczej już działać nie będzie. Więc wracamy do punktu, w którym trzeba tę integrację zrobić samodzielnie. Ale <laughs> na tą samodzielną integrację w sumie nie było założonego budżetu. No i teraz, czyli to jest problem, no trochę nasz, bo miał być moduł, a nie ma. Trochę klienta, no bo w sumie w tym budżecie się tego po prostu zrobić nie da. Trochę product ownera, którego nawiasem mówiąc wtedy po prostu w tym projekcie nie było. No i robi się sytuacja patowa. I teraz można było tego uniknąć na dwa sposoby. Albo robiąc dobry research i weryfikując te możliwości dużo wcześniej, podejść do wyboru modułu i do wyboru producenta tegoż modułu w taki sam sposób jak do wyboru agencji e-commerce'owej, czyli zrobić research, pogadać z klientami, zebrać sensowną ofertę, napisać scope, wycenić ten scope i tak dalej, i tak dalej. Albo można było też zrobić tak, że zakładamy, że idziemy z tym modułem, ale plan B mamy też włączony w budżet, bo jeżeli nie wykonamy ani jednego, ani drugiego, no to może się na końcu okazać, że po prostu tej integracji albo nie będzie, no albo przekroczy nas bu- nasz budżet w sposób, który może zagrażać naszej organizacji, no bo to najczęściej są koszty dość spore. Tak czy inaczej, w integrację absolutnie warto zainwestować od razu, bo koszty operacyjne związane z tym, że robi się to ręcznie, a co za tym idzie, można popełniać błędy, są na tyle duże, że prawdopodobnie bardzo szybko się okaże, że dopłacacie do tego, co moglibyście mieć zrobione z automatu i dzięki temu spać spokojnie. I obszar numer pięć, ostatni dzisiaj, tak jak mówiłem, było trochę tak wzdłuż wdrożenia e-commerce, był product owner, analityka, technologia, integracje. To czas na to, co się dzieje po wdrożeniu, a mianowicie analityka. Bardzo często firmy decydują się na wdrożenie analityki totalnie po macoszemu, czyli po prostu podłączają kod śledzenia za pomocą G T M a i myślą, że mogą spać spokojnie. Słuchajcie, to jest zdecydowanie za mało. Za mało dlatego, że po pierwsze Taki kod śledzenia zbiera właściwie bardzo, bardzo podstawowe dane i w zasadzie tyle. Tak, nie jesteśmy w stanie zbyt wielu rzeczy z tych raportów wyciągnąć. Nie rejestrujemy zdarzeń, na których nam może za-, zależeć, nie oddajemy tych zdarzeń do systemów reklamowych, dzięki czemu, czy nawet właściwie przez co te systemy reklamowe nie mogą się uczyć tak, jak powinny. My mamy dużo mniejsze pole do podejmowania decyzji. No, nie możemy też wyciągać wniosków z danych transakcyjnych, czyli co nam się sprzedaje dobrze, co nam się sprzedaje gorzej, w jakich momentach coś się sprzedaje, dla jakiej płci i tak dalej, i tak dalej. Czyli my, analizując na bardzo wąskim wycinku, mamy bardzo mocno ograniczone pole widzenia, jeżeli chodzi o możliwość podejmowania dobrych decyzji. Dlatego mega zachęcam do tego, żeby wdrożenie, oczywiście zakładając, że będziecie mieli ruch, który pozwala wyciągać takie dane, no ale znowu po to robimy ten e-commerce, zachęcam do tego, żeby naprawdę doinwestować budżet na to, żeby ta analityka była wdrożona zgodnie ze sztuką, czyli żeby zliczała wszystkie eventy, na których Wam zależy, żeby te dane rozpropagować po innych systemach, które tych danych mogą potrzebować i żebyście Wy mieli dzięki temu po pierwsze lepiej funkcjonujący biznes, a po drugie możliwość podejmowania dużo bardziej świadomych decyzji. Tyle. No i słuchajcie, podsumowując, czy oszczędzać warto? Warto. Nie warto robić rzeczy, które być może się nigdy nie zwrócą, nie warto przeciągać wdrożenia w nieskończoność, bo tracimy jakieś, utra-, tracimy korzyści z tytułu chociażby tego, że klienci nas poznają, zaczynamy się pozycjonować, składają się pierwsze zamówienia. Nie ma sensu moim zdaniem inwestować w jakieś super feature'y, tak naprawdę e-commerce potrzebuje rzeczy, które są skuteczne, czyli takich, które przynoszą po prostu pieniądze. Jesteśmy w takich czasach, że rzeczywiście ja też bym oglądał każdą złotówkę, tym niemniej uważam, że jest parę rzeczy, na które naprawdę warto poświęcić budżet po to, żeby go później nie poświęcać na naprawianie rzeczy czy naprawianie problemów, które się pojawią tylko dlatego, że tego małego fragmentu relatywnie budżetu nie wydaliśmy na samym początku projektu albo w strategicznych momentach w trakcie jego trwania. Mam nadzieję, że ten materiał Wam pomógł. Jeżeli jesteście na etapie wdrożenia, chętnie posłucham Waszych uwag, czy komentarzy, czy sugestii na temat tego, na co jeszcze warto wydawać pieniądze, żeby później móc spać spokojnie. Tymczasem trzymajcie się, powodzenia we wdrożeniach i do zobaczenia następnym razem.